Ej! Ej! Jak? Ja się pytam. Jak to się... Ja tylko machnęłam ręką o tutaj dokładnie. A mi się otworzył filmik. No dobra, no to hej <laughs> kochani, z tej strony Julka w kolejnym filmie na moim kanale. I w kolejnym filmie z haulu zakupowego z Lewiatana tym razem.
Weź ty normalnie mów powoli. Hejka, kochani.
Ludzie mi dużo razy piszą w komentarzach, że mam się nauczyć mówić szybko, ale mam mówić wyraźnie, jak już. Jak już tak bardzo chcę szybko.
Hejka, kochani, z tej strony Nikolaj.
Ja nie umiem, mi się plącze język. Ten.
No a ty. Hejka, kochani, z tej strony Jul... Nie. Z tej strony... <laughs>
Nie działa. Na wstęp zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na moim kanale oraz dzwoneczek i komentarz do serduszkowania. Babcia. Się... Ten, czekaj. Próbuję cię zasłonić.
I tak nie widać. A muszę wyjść jeszcze.
Kolczuga?
Nie nagrywaj tam.
To może nie będę kładł na ladę. Rękawice, kolcze.
I tak, na początku kupiłam
Kowaniec.
Było mnie widać.
masełko, bo się wtrąciłaś.
O kurde. Reszta elementów zbroi.
Kupiłam masełko dla nas.
Simba.
Czy oryginały miał pan rycerza
To tylko woda.
Kupiłam dla babci
Ponoć tak. Ale to są akurat robione na zamówienie kopie.
nerkowce z żurawiną i kupiłam też takie bananowe
Czyli zajmuje się pan rekonstrukcją, tak? Tak, ale to już przeszło. Miałem ciężki wypadek podczas jednej walki pokazowej.
chrupki. I z tego, co już wyjęłam, bo przed chwilą idealnie byłam w sklepie.
Że to walki udawały. No teoretycznie tak, ale wiadomo, liczy się widowisko. No i rok temu podczas święta brudu miałem walkę pokazową.
Na początku mamy
Byłem już zmęczony.
Jakby co, mamy godzinę
Cheetosy, pizza,
No i jeden koleś
19:20.
Cheetosy pizza.
chciał się popisać. Jak widać, ręki ani głowy panu nie ma.
Mamy dalej
No nie, ale dla efektu niby chciał mnie dźgnąć.
zozole o smaku truskawkowym.
No i zdążyłem się zasłonić, to postawił miecz pod żebrami.
Nie wiem, czy jedną rzecz mogę pokazać.
No i straciłem śledzionę.
Dalej mamy
O, pokaż jaką.
Był dobry z rycerzy.
pomarańczowe i orzechowe draże.
Co? Mój mały to też bawili się.
Może że wezmę takie.
Mieliśmy miecze z nudów wczoraj. Jak mi kumpel w łeb przywalił, to tabliczki zerwał.
Chowaj się. Dalej mamy
Co? Tabliczki co? Kuźwa, jakie to pan się robi.
kinderki małe. Dalej mamy galaretkę, która mi spadła w sklepie tak w ogóle.
Ale mięso z takiego ogniska jest najlepsze, nie?
Cud, że się nie rozwaliła, nie?
Trochę przy tym zabawy.
Pokaż, co
Że żyje.
Na imprezie.
masz, czy możesz pokazać.
Ale warto.
Lepiej Leo.
Kobiecą rzecz kupiłam.
Nie było widać, wiesz.
Lekko tak przerzuciłam. Nie wiem, czy to mogę pokazać na filmie, ale... I kupiłam zupkę chińską teriyaki, nową. <laughs> Ja tu chodzę ręką albo czymś, albo jakimiś przedmiotami za babci twarzą, żeby nie było widać twarzy babci. O taką. Ona jest fioletowa z Knorra.
Zawiszy, żeby nie wystawiał cię do pojedynku ze mną.
Mówię, też wezmę, spróbuję, bo ja ogólnie zawsze jakieś nowości biorę.
Uważa, że z taką pierdołą.
W sumie. Zazwyczaj wszystkie nowości, jakie są, ja jako pierwsza zbiorę. Tak jest zazwyczaj. Przychodzę do sklepu, na przykład jak jest ta sama pani.
O, i jeszcze... Czekaj. I jeszcze reklamówkę kupiła.
Dokładnie tak, reklamówkę jeszcze kupiłam. Jak przychodzi, jak jest ta pani w sklepie, to ona nawet jak przychodzę do kasy już z tymi nowymi rzeczami i w ogóle, to ona mówi, czy ty zawsze musisz coś nowego jak jest, to musisz zawsze przychodzić i brać. Ja nawet nie wiem, co, czy, że to jest w sklepie, a ty już to wynosisz ze sklepu. W sensie kupuję, nie?
Ktoś ma zawsze silkę
I tak zawsze mówi, nie? A dzisiaj była ta pani. Ale kasowała mnie inna.
No może.
Ta nasza sąsiadka, nie?
Ona jest fajna.
No i mówi, ty, ten, dziwne, nie? Że takie rzeczy robią, nie? Tak powiedziała. Także dziękuję Wam za oglądanie tego odcineczka. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na moim kanale oraz dzwoneczek i komentarz do serduszkowania. Aha, nie mam komentarzy.
Ale jak to mówią,
Mam wyłączone niestety. Bye!